Dziś goszczę Was w jednym z budynków z moich ofert. Jest to budynek biurowy na ulicy Poleczki. Budynek jest tak naprawdę samowystarczalnym małym biurowcem. Całość ma około 2000 metrów. W tej chwili jesteśmy na tarasie. Jak widać zresztą, taras jest dość duży, jest tu ogród, więc jakby służy cały rok. Tam mamy kolejny taras, jeszcze większy, bardziej zacieniony, jak ktoś nie lubi słońca, ja akurat lubię, służy mi i myślę, że większości osób, które będą tu pracowały, będzie to służyło. Nie chcę Was zamęczać takimi typowymi informacjami, że ma światłowód, jakie ogrzewanie i tak dalej. To po prostu jest. Natomiast ja chciałabym powiedzieć o rzeczach, które są ponad normę. Wcześniej istniała tutaj firma informatyczna, firma IT. Budynek jest tak naprawdę przystosowany też pod tą działalność. Jest bardzo dobrze wygłuszony, ma bardzo dobre warunki akustyczne. Są pomieszczenia zamykane, jak też pomieszczenia open space. Są dwie piękne kuchnie z jadalnią. Jest pomieszczenie do nagrywania podcastów. To jest właśnie pomieszczenie typowo do nagrywania podcastów, pięknie wyciszone. Cały budynek tak naprawdę jest mocno pomyślany. Jest winda, oczywiście. Winda zjeżdża bezpośrednio do garażu, także naprawdę wyposażenie jest bardzo w porządku i perfekcyjne. Jest to budynek naprawdę z wielkim potencjałem. Działalność typu coworking jak najbardziej zda tu egzamin. Branża IT, no to wchodzi tak naprawdę na gotową powierzchnię, że kreatywne, artystyczne, które prowadzą szkolenia, które prowadzą eventy. Idealna przestrzeń eventowa. Jesteśmy teraz na zewnątrz budynku, w części dojazdowej do parkingu naziemnego. Budynek jest w okolicy takiej typowo biznesowo-przemysłowej. A to kolejna niespodzianka. Czy ktoś z Was widział kiedyś serię na wyłączność przy samym biurze? Na, podejrzewam, mocno preferencyjnych warunkach można korzystać z jedzonka. Że jest to coś ciekawego. Ja ze swojej strony zapraszam wszystkich do obejrzenia tego pięknego budynku. Na razie jest tydzień w ofercie, także nie wiem, jak długo zostanie. Chętnie zaprezentuję wszystkie piętra dokładnie, nawet możemy zajrzeć do pizzerii zjeść pizzę. Zapraszam.